Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Po wczorajszej akcji z myszą, którą widzieliście 2 dni temu, wypuszczamy brahmy. Mówię 2 dni temu, bo filmy są oczywiście co 2 dni. Na pewno już wiecie, bo regularnie są wstawiane raczej co te 2 dni. Albo jak czasami się nie wstawi coś o 15, to film z reguły jest o 16 z lekkim opóźnieniem. Bo na przykład jest tak, że zapomnę nastawić na zaplanowane i po prostu jest 15:10. No 10 to jeszcze wstawię, ale jak jest 15:40 i zobaczę, o kurde, filmu nie zapomniałem wstawić, to zaraz wiecie. To zaraz ustawiam wam ten film. No i film wtedy jest. Dobra, trzeba wszystko tutaj odpalić. Światło zapalić tutaj kurkom. Bym musiał im też sprzątnąć chyba dzisiaj. No i co, jedzenie im zaraz chyba wymienię. Albo... O, one jeszcze tu wyjedzą, żeby, wiecie, na brzegi poszło. A ten jest taki jakiś, nie wiem. On jest energiczny. No i co? Tutaj także jest ok. Tutaj kurka jest. Kogut wyskoczył pewnie. Trzeba zobaczyć, czy mają jedzenie. No, wszystko jest. Wszystko jest w najlepszym porządku. O, kogut jest. Jestem. No dobra, także tu chyba jest wszystko ok. Tak. Dzisiaj im ugotuję jajka i przyniosę im, a my widzimy się u niosek. Dobra. Więc wypuszczamy nioski. Okej. Jest dobrze. Niech sobie idą. No i co? Tak to tu u mnie wygląda. Widzimy się później. Okej, także jesteśmy u niosek. Jak widzicie, kupiłem 50 i 100 kilo ziarna. No i co? A, tak, byłem u gościa od paszy, ale niestety go nie było. Jutro jadę, więc jutro kupię, myślę, że 100 kilo też paszy. No i co, bo już resztka jest, więc trzeba kupić. Patrzcie tutaj psa. Patrzy się na to, patrzysz się, nie? Zjadłbyś, a tutaj mamy dla kurczaków jajka zmielone. No co?
No co? Co? Patrzcie, da łapę pewnie. Daj łapę. Daj łapę. Daj łapę. Nilson, daj łapę, no. <laughs> No, dobry. No dobra, ale no niestety, no to dla kurczaczków. W błąd cię prowadziłem. Dobra. Idziemy im dać, niech sobie zjedzą. Czarek jest tutaj, czy... O, tam jeszcze mi jedno jajko spadło. Oj, oj, jakie głośne. O, tu pies przyszedł zobaczyć. No macie, macie. No. Jak szalone. Okej. No, także tak to tu wygląda. Tutaj. O, tutaj ten kogucik patrzy, co się dzieje. Dobra. Musiałem uspokoić psy. Więc zamykamy. Także sobie tutaj jedzą. Ty, kurka, jesteś osłabiona, czy co? Muszę zobaczyć zaraz właśnie ją. Bo coś taka wolna jest. No zobaczę, co z nią jest nie tak. Zaraz też by trzeba było każdej stan tutaj zobaczyć. No. Także myślę, że możemy im tutaj już wyłączyć. A nie, bo jeszcze jedzą. Dobra, to jeszcze przyjdziemy. Więc widzimy się u niosek. Okej, także bierzemy 3 wytłaczanki i idziemy na zbiory. Zobaczymy, ile będzie jajeczek. Okej. Dobrze, że faktycznie dziękuję widzowi, który napisał mi, żebym zmienił tą słomę, bo jakieś bakterie będą się rozwijać. Faktycznie nie pomyślałem o tym. Tutaj jedno jajko na ziemi. Dobra, także zaczynamy. Tutaj jedno. Tutaj mamy dwa. Tutaj mamy 5. Oj, no i jedno natłuczone. Niestety. Okej. Ale to tam nie ma tragedii, bo w domu się zużyje, tak czy tak. Dobra.
Ładne jajeczka już są. Chodzi o wielkościowo. Dobra. Mamy 19 jajek. I zobaczymy, co będzie pod kwoką. A więc pod kwoką było tylko jedno jajko. Także mamy równe 20 jajek. Te bardzo duże. Te akurat stuczone. Patrzcie, aż nie mieści się w wytłaczance. Odstaje. Oj, no i tylko tego brakowało. Oj, oj, oj. Kurde, wezmę. Aj, aj, aj. No nic, aj mi jeszcze tutaj. Patrzcie te. No, że oj, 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 i zrobiło się zamieszanie. No dobrze, kurki, tylko mi tych nie pozbijajcie. Dobra. No i zrobiło się zamieszanie. Oj, oj, oj. No nic, jedno jestem stratny. O, ale tutaj się pobrudziłem jeszcze. No dobra, więc widzimy się u kurek ozdobnych. Dobra, ja tutaj napuszczałem kurkom wodę. Dobrze, że nie ma mrozów, to nie trzeba tej wody zakręcać. Okej. Ale jak tak, powiedzcie mi, jak pracujecie zimą, jeżeli chodzi o ręce, bo no wiadomo, jak przy wodzie to bardzo zimno. I tak się zastanawiam, może ktoś ma jakieś tam pomysły, jakieś swoje rady. No, także wodę mają świeżą. I to jest właśnie ważne, żeby świeża woda była, bo to też wpływa na nieśność, bo no woda świeża to podstawa akurat. A to drogo nie kosztuje, żeby jakoś te kury, żeby zawsze miały tą świeżą wodę, także polecam świeżą wodę, tym bardziej zimą, żeby wodę, no jest zimą, latem, żeby taki stały dostęp do wody miały, do świeżej, zimnej wody. Latem niekoniecznie zimna, bo wiadomo, ale latem jak najbardziej. No i co, ja im jeszcze tu dosypię i wsypiemy im.
Trixie tutaj czekała, bo jeszcze wyjdziemy. A, no i sprawdziłem tą kurkę i wiecie co? Ona to jest ta, co miała właśnie, o, czaruś, co miała problem z okiem od początku, odkąd się, od pisklaka w zasadzie, jak pamiętacie. No i ona ma problem, jakbym ja po prostu zamknął oko, tak wygląda. Trochę tam robki jest, takiej, wiecie, takiej robki, no, zaschniętej. Jutro wezmę i to przemyję i zobaczę, co da się zrobić. No i dlatego tak się stamtąd nie ruszała, bo no wiadomo, jak na jedno oko się nie widzi, to wiadomo, że jednak ta sprawność tak spada, nie? No, także wyłączamy im zasilanie dzienne, nocne zresztą też. Okej, jeszcze tu mają trochę, ale to damy im tutaj, sobie wyjedzą rano. O, Czarek tu będzie spał. Tak patrzę, nie, to nic nie będzie. Dobra, tutaj silki zawsze w jednym gronie, to fajnie się grzeją między sobą. No i co, Czarka zostawiamy. I w zasadzie to by było na tyle. Moi drodzy, pamiętajcie o łapce w górze, miłym komentarzu. Tutaj widzę, że nie działa. No jak nie ma solarów, czy to na jasno, nie wiem. Ale coś nie działa. No zobaczę zaraz. No, także widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.